Szczęść Boże, witam Was, moi kochani. Komentarz do Ewangelii z niedzieli Wielkanocnej, z mszy w dzień. Ewangelia według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Moi drodzy, tekst o zmartwychwstaniu, który jakby de facto nie mówi o zmartwychwstaniu. Otóż gwoli wstępu trzeba powiedzieć, że śmierć Chrystusa była publicznym wydarzeniem. Oczywista sprawa, byli tam arcykapłani, żołnierze, przechodnie, wrogowie Chrystusa, a także uczennice, był Jan, Maryja i tak dalej. Widzieli to. A zmartwychwstania Chrystusa nikt nie widział. Nikt nie widział. To jest obszar wiary, głębokiej wiary. Mamy dzisiaj jakieś znaki. Znaki. Trzy znaki możemy z tej Ewangelii wydobyć. Pierwszy to będzie odsunięty kamień od grobu, dwa, brak ciała w tym grobie i trzy, specyficznie ułożone szaty po Chrystusie. Ta wiara jest czymś niezwykle trudnym. Także z tym problemem zmagali się pierwsi chrześcijanie, którzy byli atakowani za tą prawdę, że Chrystus zmartwychwstał. Będę nawiązywał do tego właśnie, jak tutaj też ewangelista ten przekaz ewangeliczny broni prawdy o zmartwychwstaniu Chrystusa. I ona wymaga pewnego stopniowego często dochodzenia, dojrzewania ta wiara w zmartwychwstałego, co też tutaj jest ujęte. Ale po kolei. Mamy tu taki ciekawy zwrot, który nie da się odkryć w tekście polskim, w polskich tłumaczeniach. Pierwszego dnia po szabacie. Tam jest taki w jednym zaś z szabatów. Tam jest nie pierwszy liczebnik porządkowy, tylko jeden. I taka konstrukcja, gdy chodzi o jakieś czasy, że coś jest jeden, jakiś tam czas, coś się rozpoczyna, dotyczy stworzenia. Na przykład mamy w stworzeniu świata, taki jest układ.
A więc tu następuje jakieś nowe stworzenie. Może nie nowe, ale jakiś dzień stworzenia. Dzień, uwaga, to mam dalej, kiedy było jeszcze ciemno. Zobaczcie, że podczas pierwszego dnia stworzenia, kiedy Bóg stwarzał świat, też było ciemno. I się pojawia potem jasność. A więc jakiś dzień bardzo fundamentalny, dzień początkowy jakiegoś nowego początku, nowego otwarcia. Do niego jeszcze nawiążę. Pojawia się nowy kalendarz, nowy czas. Co oczywiście jest dla nas oczywiste, bo my zaczynamy świętować właśnie od niedzieli. Tak liczymy tydzień, inaczej niż Żydzi. Lećmy dalej. Maria Magdalena pojawia się w tym kontekście czasowym, w tym kontekście tego miejsca, grobu. Maria Magdalena jakby była w pamięci tych, którzy czytali Ewangelię Jana, słuchali, jakby byli w tej grupie Janowej, jako ta, która była jakoś szczególnie bliska Jezusowi, on ją kochał, troszczył się o nią, ona też była z nim związana bardzo silnie. Łukasz powie, że wyrzucił z niej 7 demonów, co nie znaczy, że była grzesznicą, prawdopodobnie była jakąś poganką, jakieś pogańskie rzeczy wchodziła i ją Chrystus wyzwolił, ale była też pod krzyżem, to jest istotne. I teraz trafia pod grób. Nie wiadomo dlaczego za bardzo, właśnie może po prostu z miłości, jakiejś tęsknoty. I co ona widzi? Uwaga, grób, znów takie słowo greckie tam jest ujęte, nietypowe jak na grób, które raczej mówi o pewnej pamiątce, wspomnieniu jakby grobu. To jest ciekawe, tak? Grób jest w tym momencie już tylko wspomnieniem. Jak mamy jakąś pamiątkę, to nie używamy już jej teraz. Ona jest pozostałością po kimś na przykład. A więc ten grób jest pozostałością po śmierci, ona już jest nieaktualna. Już jest niepotrzebny ten grób w jakiś sposób. Mamy tu aluzję do zmartwychwstania. Moi drodzy, i ta Maria, ona tak zauważa tylko odsunięty kamień, pustkę w tym grobie i leci do apostołów, tak? Czemu leci do apostołów? No bo znowuż właśnie świadectwo w tamtych czasach Jezusowych, czy pojezusowych już, żydowskich, powinno się opierać na co najmniej dwóch mężczyznach, a nie na kobiecie. Nikt tak mu świadectwu nie wierzył. Dlatego ona idzie do apostołów i przylatują tutaj Jan oraz Piotr. Tak? I to też jest dowód na to, że oni przychodzą i są zaskoczeni, co będzie dalej, że oni nie wykradli ciała Chrystusa, o co też oskarżano pierwszych uczniów. Mamy tutaj ten motyw z wyprzedzeniem przez ulubionego ucznia Piotra. Możemy w tym widzieć ten wątek takiej większej miłości, przyciągania do tej tajemnicy Chrystusa, a zarazem też to, że ten uczeń jednak nie wchodzi pierwszy w pełni, tylko tam dostrzega. A pierwszy Piotr wchodzi do grobu, to jest autorytet Piotra w tej pierwszej wspólnocie. Świadectwo Piotra, które jest istotne, ono jest ważniejsze.
On był przewodniczącym wspólnoty. I tu spojrzenie Piotra jest takie analizujące, rozważające, ustalające szczegóły, tak? Tu leży szata, tu leży ta chusta, zresztą bardzo tajemnicza chusta, nie wiadomo, egzegeci ciągle też się trudzą nad tym pojęciem, co ono, skąd się wzięło, co ono oznacza, czy jakąś chusteczkę, czy właśnie rodzaj jakiegoś prześcieradła na głowę. Mało ważne. W każdym razie widzimy, że wygląda to tak, jakby ktoś wstał z tego miejsca i po sobie porządnie poukładał bieliznę pogrzebową. Tak to wygląda. To też był taki jakby dowód, czy może argument w tym, że zmartwychwstanie nie było tylko duchową sprawą, jakby tak tylko duchowe, tylko że było też cielesne, że tam ciało się przemieszczało. Czy ktoś tam żywy działał, jakby materialnie, ponieważ inaczej chusta byłaby przy reszcie płótna. Moi drodzy, i mamy tutaj w końcu Jana, który wchodzi, tak, i ujrzał i uwierzył, zobaczył i uwierzył, tak? Ujrzał i uwierzył. Mamy tutaj Jana, który ma w końcu pełną wiarę. Mamy tutaj wiarę, brak wiary jeszcze Marii Magdaleny, u Piotra jakiś jest rozwój tej wiary właśnie, jakiś kontemplujący, analizujący i w końcu tutaj Jan, który rozpoznaje w tych znakach, tylko znakach, moi kochani, właśnie ingerencję Boga. Tu Bóg musiał zadziałać, tu coś się wydarzyło. Tu ewidentnie, przy takim czymś, no dla niego ewidentnie oczywiście, no Bóg musiał zadziałać i Chrystus zmartwychwstał. Tutaj mamy też fragment o tym rozumieniu Pisma. To jest też takie przesłanie dla nas, dla uczniów Janowych, że tym pismem jest Ewangelia Jana przede wszystkim, świadectwo Jana, ponieważ my nie możemy za Janem wejść do grobu i z wiarą spojrzeć, ale mamy świadectwo Jana. My na nim się opieramy, na tych pismach. My teraz mamy pismo w zastępstwie. To mamy na nich oprzeć naszą wiarę w Chrystusa zmartwychwstałego. Nawet spotkałem się z takim określeniem, że ciałem zmartwychwstałego staje się teraz pismo. Nie? To nam pokazuje, moi kochani, ten fragment, jak możemy troszczyć się o wiarę w zmartwychwstanie. Po pierwsze, być blisko Chrystusa ukrzyżowanego, bo zarówno jak i Jan, jak i Maria Magdalena, który jakby już jest blisko tego zmartwychwstania. Zresztą ona potem wróci, pamiętamy to w dalszym fragmencie, i tam jak Chrystus ją jakby tutaj daje się rozpoznać. Właśnie. Trzeba być blisko ukrzyżowanego, kontemplować Chrystusa ukrzyżowanego, wchodzić w tajemnicę też krzyża. To są tajemnice bardzo powiązane ze sobą. Nie? Nikt dogłębnie nie zrozumie tajemnicy zmartwychwstania bez tajemnicy krzyża. A zarówno Jan, jak i Maria Magdalena byli pod krzyżem.
Druga sprawa to jest to ta miłość tego ucznia, dokładnie miłość, którą on otrzymał od Jezusa, umiłowany uczeń, ma jakąś szczególną łaskę, dar miłości tego, który go umiłował. My mamy dbać o to, by dać się umiłować, kochać i przyjmować miłość, bo wtedy głębiej będziemy, łatwiej rozumieli, czy łatwiej przyjmiemy dar prawdy o zmartwychwstaniu Pana. I w końcu świadectwo Pisma. Wierzyć, czytać Pisma. Mamy tutaj słowo, które nam ożywia naszą wiarę, umacnia wiarę właśnie też w zmartwychwstanie. Świadectwa potem właśnie, kiedy Jezus będzie się ukazywał już sam, Jego Chrystofanie mają nam tym pomóc. I na koniec, moi drodzy, o tym pierwszym dniu stworzenia, tak, o którym wspomniałem, że te słowa na początku tak się układają. Tu nie chodzi do końca o nowe stworzenie. Chodzi o jakieś stworzenie fundamentalne. Chodzi de facto o to, że przez zmartwychwstanie przyszło zbawienie na świat, do ludzi, do świata. I to zbawienie jest dopełnieniem stworzenia. Poniekąd po tym, jak Bóg stworzył świat, człowiek zgrzeszył, to zostało nadpsute, zepsute stworzenie. Jakby coś mu brakowało i teraz zostało to wykończone. Tak? Stworzenie zostało ostatecznie zrealizowane właśnie w akcie zmartwychwstania, więc zbawienia tego świata. Wielka nowina, piękna, cieszmy się nią na umacnienie wiary zmartwychwstałego, bo ona ma kolosalne konsekwencje dla nas. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.